Za chwilę rozpoczyna się najważniejszy egzamin w twoim życiu. Dobrze przygotowana?
No się zobaczę. Myślę, że cały rok się przygotowywałam, także nie powinno być wielkich problemów.
Wydaje mi się, że na to, co chcę osiągnąć, to tak.
No, tak, przejdę.
No, mam nadzieję, że tak.
Czego boisz się najbardziej?
E, potopu. Szczerze mówiąc, niczego.
Dziady, potop.
Eee, najbardziej, że nie starczy mi czasu, ale myślę, że trzy godziny wystarczy, coś wymyślimy i będzie dobrze.
Ustnych, ustnych matur z języka polskiego, z niemieckiego zwłaszcza.
Czego boisz się najbardziej?
Z lektur czy z ogólnie matur?
Ogólnie dzisiejszego egzaminu z języka polskiego?
No, R C to tam takie formalność. No, ale się boję na przykład, że na tym wypracowaniu pójdę w jakieś dziwadła i takie totalnie bezsensowne rzeczy, że się nie skupię na tym, co ważne, bo tam można właśnie dużo czasu przez to stracić. No i właśnie tego się boję, że no, będę pisał jakieś totalnie wyśnione rzeczy na wypracowaniu.
Eee, czego ci życzyć?
Myślę, że lalka.
No to życzymy lalki.
Dobrze.
Tango i dżungla.
No, powodzenia.
Żeby był potop.
Czego życzyć? Nie wiem, żebym został puszczony do domu. Że, znaczy, żebym miał powody, żeby wracać.
Dzięki. Egzamin z języka polskiego. Jak ci poszło?
Tak. Nie wiem, tematy nie były zbyt proste, ale myślę, że przygotowałam się w miarę na tyle, żeby, żeby zaliczyć to na wynik, który by mnie satysfakcjonował.
No, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle, chociaż na wypracowaniu był Potop i, i Wesele. To są dwie z trzech książek, które, których najbardziej nie chciałem, ale podejrzewam, że, że dam radę.
No, mi poszło tak w miarę średnio. Egza- wypracowanie było bardzo trudne. Był potop i dla mnie naprawdę trudno było coś, cokolwiek o tym napisać.
Za tobą egzamin z języka polskiego. Jak oceniasz swoje szanse? Jak ci poszło?
Znaczy, no myślę, że zdam, <laughs> chociaż no nie podszedł mi strasznie temat, gdyż ani Potopu, ani Wesela, no czytałem, ale słabo zrozumiałem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie wiem. Nie, naprawdę nie wiem. Ale myślę, że...
Jaki temat wybrałeś?
Yy, potop.
No nie wiem, był trudny. <laughs> To znaczy były takie tematy, że E, że można było się zawieść i, i nie wiadomo właściwie z... No nie wiem.
A tak z ciekawości, który temat?
Yy, potop.
E, jutro matematyka. Będzie lepiej niż dzisiaj?
Lepiej na pewno nie, ale <laughs> mam nadzieję, że nie będzie źle.
Dzięki. Egzamin za tobą. E, jak teraz oceniasz swoje szanse? Jak ci poszło?
No myślę, że zdam. <laughs> Ale bardziej mi zależy na matmie niż na polskim.